Witam w kolejnym filmie wideo. Teraz przygotujemy sobie prostą kampanię, prostą stronę przechwytującą do kampanii Email Master. Przypominam, że ten konkretny lejek sprzedażowy, on z założenia jest przygotowany do tego, aby, aby promować za pomocą tego lejka Akademii, ale bez problemu możesz sobie te maile pozmieniać, czyli dosłownie możesz sobie, wystarczy pozmieniać sobie linki w mailach i tą kampanię możesz wykorzystać w dowolnym biznesie tak naprawdę, nie? Ok, teraz zaczynamy od strony przechwytującej, później ustawimy sobie kampanię e-mail i połączymy to w całość i tak powstanie gotowy lejek sprzedażowy, który, jak mówiłem, możesz wykorzystać praktycznie w dowolnym biznesie. I teraz tak, zaloguj się do swojego autorespondera. Ja tutaj działam teraz na przeglądarce Chrome i na tej przeglądarce, ale to też działa na innych przeglądarkach, dzięki tej przeglądarce możesz sobie praktycznie dowolną stronę przetłumaczyć na język polski, czyli jak robiliśmy to, to poprzednio, tak samo klikasz prawym przyciskiem myszki i tu wybierasz sobie przetłumacz na język polski. Ok, i na samym początku, zanim stworzymy stronę przechwytującą, musimy sobie stworzyć grupę docelową, czyli grupę, do której będą trafiać Twoi subskrybenci, nie? Czyli jak ktoś wejdzie na Twoją stronę przechwytującą, wypełni formularz, to trafi dokładnie do tej grupy, którą teraz stworzymy, nie? I w tym, w tym celu klikamy tutaj w to miejsce, w abonenci, w tą zakładkę klikasz raz, wybieramy grupy i klikamy utwórz grupę. Ja sobie nazywam tą grupę, stronę przechwytującą i grupę, pamiętaj, nazywamy tak samo, żeby się nie pogubić. Czyli ja sobie nazwę po prostu Email Master. Ta nazwa jest dla Ciebie, nie? Ale pamiętaj, żeby te nazwy były takie same. I strona przechwytująca, i grupa, wtedy się nie pogubisz, nie? Ok. Klikamy stwórz. Grupa jest stworzona. Ok, teraz tu to jest zrobione. Przechodzimy teraz do witryny. Klikaj, kliknij w tą zakładkę tutaj, witryny, klikamy raz. I tutaj klikamy w ten wielki pomarańczowy przycisk utwórz stronę docelową. Klikamy. Nazwa strony tak samo jak, jak grupę, czyli Email Master. Oczywiście nazwę, pamiętaj, nazwę możesz wybrać sobie dowolną, swoją, bo te nazwy są tylko dla Ciebie, a tylko chodzi o to, żeby i strony, i grupy były nazwane tak samo, nie? Ok, klikamy zapisz, kontynuuj. I tu zobacz, teraz w tym kroku właśnie wybieramy tą grupę, którą przed chwilą stworzyliśmy, nie? Czyli łączymy stronę przechwytującą z tą grupą, którą stworzyliśmy przed chwilą. Tutaj, jeśli pierwszy raz robisz tą, yy, pierwszy raz korzystasz z tego narzędzia, to oczywiście ta lista będzie pusta u Ciebie. Ja to mam kilka takich testowych grup potworzonych. Po prostu z tej listy wybieramy tą grupę, którą stworzyliśmy przed chwilą. Tu widzisz Email Master, wybieramy to. I tutaj klikamy Save i przechodzimy dalej. Tutaj teraz możemy sobie wybrać szablony. Masz kilka różnych szablonów. Ja, tak jak mówiłem, ja lubię proste strony, na białym, głównie na białym tle. Proste strony przechwytujące, bez żadnych tam obrazków, jakichś wodotrysków, różnych innych dziwnych rzeczy, ponieważ to y, odstrasza, <laughs> można powiedzieć trochę i śmierdzi reklamą na, na odległość. Dlatego wybierzemy sobie prosty szablon, tak jak pokazywałem Ci w poprzednim nagraniu, gdzie tworzyliśmy stronę przechwytującą pod y, kampanię M L M. Ja lubię ten szablon, ten, który widzisz tutaj. On jest prosty, łatwo można go przerobić. Czyli klikamy Select, wybieramy.
Strona się ładuje i zaraz sobie stworzymy stronę przechwytującą, którą możesz tak naprawdę stworzyć za pomocą tego narzędzia nawet w pięć minut, nie? Tak naprawdę. Ok, wszystko jest załadowane. Jeszcze chwilę. Jest i na początku tutaj u góry usuwamy wszystkie ikonki, wszystkie loga i tak dalej. Loga na stronie przechwytującej, ikonki yy, mediów społecznościowych nie są Ci potrzebne. Czyli tutaj w tym miejscu klikamy w ten ołówek, klikamy raz i tu widzisz, pojawiły się opcje tej części tej strony, nie? Czyli tak, nagłówek, logo, czyli to w, pojawia się w tym miejscu, usuwamy tutaj klikając ten koszyk, klikamy raz, widzisz, zostało usunięte. Kolejne logo usuwamy i tu poniżej masz te odnośniki do mediów społecznościowych. Też klikamy ten koszyk, usuwamy, widzisz, się wszystko usuwa. Usuwamy kolejny, usuwamy kolejny, usuwamy. Przejdź sobie tutaj na tą stronę do, do opcji. I teraz tak, musimy to usunąć. Widzisz? Ten pasek taki, który jest tutaj, odhacz to i on się usunie. Jeszcze raz możesz sobie tą stronę też przetłumaczyć na język polski. Klikamy zapisz. Widzisz, wszystko się przetłumaczyło, no bo ponieważ ta strona skoczyła na język angielski, jak chcesz, możesz sobie znowu kliknąć prawym przyciskiem myszki i znowu przetłumaczyć. I teraz pousuwamy większość części, nie? Czyli tutaj znowu zjeżdżamy niżej, klikamy ten taki ołówek, yy, koszyk, klikamy, usuwamy. Tutaj ten napis, klikamy koszyk, usuwamy. Ten nagłówki będą nam potrzebne, czyli ja sobie przesunę je do góry. Czyli tutaj masz takie opcje, klikamy w to miejsce, widzisz? Nagłówek się przesunął, ten też nagłówek będzie potrzebny, klikamy w to miejsce, nagłówek się przesunął. Ok, zjeżdżamy niżej, usuwamy resztę, czyli koszyk, tu koszyk, tu koszyk, znowu koszyk, usuwamy wszystko, co jest niepotrzebne. Tutaj, żeby edytować tą stopkę, klikamy ten ołówek. Gdzieś tu z boku pojawiły się opcje, znowu jest jakieś logo, klikamy koszyk, żeby je usunąć. Tutaj ten tekst na razie, tu możesz sobie od razu nawet wpisać. Na przykład twoje imię, nazwisko, ja sobie wpiszę moje. I możemy sobie dodać politykę prywatności. OK. Loga, te do, odnośniki do mediów społecznościowych usuwamy znowu, czyli klikamy koszyki. Tu przejdź w ustawienia sobie. I tutaj masz tło. Klikamy w to miejsce, robimy tło białe. Nie, żeby nie było takiego różowego koloru dziwnego. Zapisujemy. Tą politykę prywatności możemy sobie podlinkować. No ja na szybko sobie otworzę moją politykę prywatności, ją podlinkuję. Czyli klikamy w ten ołówek znowu. I tutaj pojawia się ten tekst, zaznaczamy sobie ten tekst polityka prywatności. Jak chcesz go podlinkować, klikasz tu w ten taki łańcuszek, klikamy raz, wstaw łącze i tu gdzie jest U R L, klikamy, wklejamy naszą politykę prywatności i tu zaznacz otwórz w nowej karcie, nie? Czyli jak ktoś kliknie w ten link, to otworzy się nowa karta z polityką prywatności. Wstawić.
Ok, to jest zrobione, tylko teraz, widzisz, zniknęło, ponieważ z automatu link jest ustawiony w tym miejscu na kolor biały, czyli linki w tym miejscu są ustawione na kolor biały, czyli wchodzimy w ustawienia, żeby to zmienić i tutaj masz link tekstowy. Widzisz, jest biały, klikamy i możesz to zmienić na kolor na przykład czarny. Widzisz, pojawiło się, klikamy zapisz, zapisz, ta część jest gotowa i teraz tak, usuwamy też tą część tutaj, klikamy ten koszyk, jest usunięte. Tutaj ten górny nagłówek sobie edytuję, czyli klikam w ten ołówek i znowu otworzyły się nam opcje i tu jest górny odstęp, nie? Czyli od góry strony. To sobie zmniejszymy, żeby nie było takiego odstępu, widzisz? Damy do góry. Jeszcze trochę. OK. Zapisz. Ten górny nagłówek sobie skopiujemy, czyli klikasz w to miejsce. Kliknij, został skopiowany i przeniesiemy go na dół, tutaj. I jeszcze raz otwieram teraz ten, tą opcję i górny odstęp chcę to zmniejszyć, żeby było bliżej. I otwieram tę opcję tego głównego, teraz tego głównego nagłówka, czyli znowu tutaj ołówek i chcę zmniejszyć odstęp od dołu, nie? Czyli jak zobacz, jak zaznaczę, to ten tekst się przybliża. OK, zapisz. I teraz tak, klikamy tu w bloki i szukamy formularze, czyli tego miejsca, formularz rejestracyjny. To klikasz lewym przyciskiem myszki i przenosisz w to miejsce. Dobra, tu puszczasz. OK. I teraz dodamy tekst. Dodamy jeden pierwszy nagłówek, drugi nagłówek, trzeci nagłówek i też tekst w tym, dodamy też tekst w tym formularzu, czyli jak chcesz edytować ten formularz, klikasz to w to miejsce. W nagłówek raz, w ten ołówek klikamy raz i tu wybierz dołącz tekst. To odhacz, widzisz, tu pojawił się tekst. I to jest OK, to zostawiam na razie. Zapisz. Na początku zajmiemy się nagłówkami, czyli pod tym filmem wideo yy, masz paczkę yy, z tekstami, które dodajesz yy, do tej strony przechwytującej i to jest kampanią e-mail, nie? Czyli kliknij poniżej pod tym filmem, pod tym filmem wideo, pobierz tą paczkę na swój dysk swojego komputera, ją otwórz. Ona wygląda mniej więcej tak w ten sposób i wybieramy tak. E-mail Master, strona przechwytująca. Klikamy dwa razy. Czyli bierzemy nagłówek numer jeden, zaznaczamy w całości to miejsce, ponad sto stron wiedzy na temat tego, to zaznaczasz sobie w całości i kopiujesz. Wracamy do naszej strony. Ten tekst zaznacz sobie w całości, nie, nie kasuj go. Zaznacz w całości, kliknij teraz kontrol V, żeby skopiować y, ten tekst naszej, z naszego pliku, ponieważ jak zaznaczysz ten tekst w całości i skasujesz, to ta czcionka się zmieni, nie? Ona akurat jest fajna, może zostać, czyli zaznacz w całości tekst i po prostu skopiuj. Tak samo zrobimy teraz z nagłówkiem numer dwa. Czyli przechodzimy do tekstu naszego, pliku tekstowego, zaznacz cały ten nagłówek numer dwa, skopiuj, wracamy do strony, zaznaczamy ten główny nagłówek, Nie kasujemy, zaznaczamy go, żeby był tak zaznaczony i klikamy kontrol V i skopiowaliśmy sobie nasz główny nagłówek. Że tak powiem, wracamy do pliku tekstowego, bierzemy nagłówek numer trzy, zaznaczamy go też w całości, klikamy kopiuj, wracamy do strony, zaznaczamy ten tekst tutaj też w całości i klikamy kontrol V i mamy teksty skopiowane. I teraz możemy sobie zrobić coś takiego. Pobawimy się tutaj w opcjach, wchodzimy w tę opcję głównego naszego nagłówka, czyli klikamy tutaj, najeżdżasz na to, na to miejsce, klikasz tutaj ten ołówek i tu możemy sobie zmienić szerokość treści. Weźmiemy średnia, ok, może być. To samo zrobimy tutaj z nagłówkiem numer trzy, czyli wchodzimy w opcję tego nagłówka, czyli ołówek, szerokość damy średnia, ok. I tu możemy na przykład się nad tym tekstem pobawić. Ten tekst możesz pogrubić sobie, zmienić kolor, jak chcesz. Najlepsze, bardzo dobrze działają proste strony, czarny tekst na białym tle, ale możemy też sobie na przykład zaznaczyć jakieś, jakieś miejsce w tekście zaznaczyć. Na przykład zrobię sobie, zrobimy sobie to. Rozwiniesz praktycznie dowolny biznes online. Zaznaczę sobie na przykład to. Ten, tylko ten fragment pogrubię i na przykład zmienię sobie kolor na ten. O, na przykład coś takiego, nie? Klikamy zapisz. To już może być i teraz pobawimy się na tym tutaj, co mamy naszym formularzem. Czyli też zawsze w opcji wchodzisz tak samo ołówek, tu z boku pojawiają się opcje formularza. Przechodzimy tutaj, masz zawartość, formularz ustawienia, wchodzimy w formularz. Przycisk możemy sobie zmienić. Tutaj możesz sobie napisać na przykład dalej z dużych. Możesz sobie zrobić nawet coś takiego. Dzia- działanie przycisku, strona sukcesu, czyli tutaj widzisz, że jest wstęp i to jest strona sukcesu. To zostało bez zmian, ponieważ gdy ktoś wypełni ten formularz, trafi na tą stronę sukcesu, a tą stronę sukcesu sobie przygotujemy w kolejnym filmie wideo. I tutaj te, możemy też edytować sobie pole tutaj, gdzie masz ten e-mail, czyli to miejsce. Kliknij sobie w ołówek i tu sobie na przykład wpisz coś takiego. Tutaj wpisz, czekaj, poprawimy. Tutaj wpisz swój najlepszy e-mail. Swój najlepszy adres, adres e-mail. Widzisz, tu się tekst zmienił, pojawił się w tym miejscu. Klikamy zapisz. Jeszcze tutaj wejdź na dole w ustawienia formularza i dodaj pole wyboru potwierdzenia. To sobie odhaczymy. OK, zapisz. Wracamy do pliku tekstowego. Tu jeszcze masz formularz. Podaj poniżej swój najlepszy e-mail, aby odebrać poradnik Email Master. Zaznacz sobie to w całości. Ten tekst skopiuj. Wracamy do naszej strony i tutaj w tym miejscu Klikamy tutaj w tym miejscu nad formularzem. Musimy dodać ten tekst, klikamy kontrol V. Tekst został wklejony. Możemy sobie go zaznaczyć w całości. Pojawiły się opcje i tutaj możemy sobie go wyśrodkować. Znaczy w tym miejscu wyrównać, czyli center jest wyśrodkowany. I też możesz sobie ten tekst na to powiększyć, jak chcesz, nie? Tutaj masz, w tym miejscu jak klikniesz, masz rozmiary tekstu. Dwudziestka na przykład, niech będzie coś takiego. I też możesz zrobić tak. To zaznaczyć w całości na przykład i pogrubić. Nie? Ok. Zapiszemy sobie. Jeszcze raz wejdę w tę opcję form tego formularza. Tu wybieram formularz. Tu na razie zostawiamy bez zmian. Wejdę tylko w ustawienia i też szerokość treści, czyli szerokość tego formularza. Jak weźmiemy sobie tutaj średni, niż on się trochę zwężył i zrobimy sobie jeszcze coś takiego. Tutaj masz ustawienia. Kliknij w to miejsce, widzisz? Pojawiła się ramka wokół formularza. Wygląda trochę lepiej. Tu jeszcze masz normalna wielkość duża, czyli coś takiego. Jak Ci się to bardziej podoba? Dopasuj to do siebie. Zrobię na przykład coś takiego. I jeszcze tutaj masz tło do zrobienia. Jak klikniesz w to miejsce w tło, klikamy. Ok, wracamy do opcji. Tutaj masz coś takiego jak tło. Kliknij w to miejsce. Te tło zmienimy sobie na kolor biały, czyli widzisz, zniknął ten tło z tyłu. Klikamy zapisz. I tu w tym miejscu, gdzie pisze karta, kliknij karta. I też zmienimy sobie tło tej karty. Tutaj kolor tła wybierz i na przykład zobacz, zmienił się kolor formularza. Żebyś troszkę wyróżniał na stronie. No, wybierzemy sobie taki o, delikatny kolor, ok. Oczywiście sobie pokombinuj, zrób od siebie, zapisz. Rozstaw kart, widzisz, jest duży, mały, to według Ciebie, jak Ci się podoba, sobie ustaw. Tak albo tak, jak chcesz. Ok. Tutaj jeszcze to jest zrobione właściwie. Klikamy zapisać. Tutaj w to miejsce, żeby ten tekst zmienić, kliknij sobie ołówek. Wróć do naszej, naszego pliku tekstowego, to jest polityka prywatności. Zaznacz sobie to w całości. Skopiuj. Wracamy do strony i w tym miejscu sobie wklej to. I tutaj też można sobie podlinkować politykę prywatności. Czyli ja wejdę do mojej polityki i ten tekst polityka prywatności mogę sobie skopiować, też zaznaczyć i po prostu podlinkować. Czyli zaznaczam, klikam ten taki tutaj jakby, jakby łańcuszek, klikam wstaw łącze, w miejscu U R L wstawiam politykę prywatności i zawsze tutaj odznacz otwórz link w nowej karcie. Wstaw.
OK, jest podlinkowane. Zapisz i strona praktycznie jest gotowa. Tą stronę możesz sobie stworzyć w pięć minut. Możesz gotową stronę tak naprawdę przechwytującą, którą w kolejnym filmie połączymy sobie z kolejną stroną, tą stroną dziękuję i z kampanią, i tak powstanie prosty lejk sprzedażowy, który może naprawdę świetnie dla Ciebie działać, ponieważ w tym lejku dajesz naprawdę bardzo dużą, bardzo dużą wartość swoim potencjalnym subskrybentom. Tak ta strona wygląda, pokombinuj, pobaw się y, tymi opcjami, możesz z tym tekstem się trochę pobawić, w formularzu możesz się pobawić, możesz powiększać, powiększyć tekst, zmniejszyć tekst, popatrz sobie, jak to u Ciebie wygląda, jak, jak chcesz, jakby to było. Też możemy sobie wrócić na przykład jeszcze do, do przycisku, czyli do formularza, formularz, ustawienia i tu na dole masz przycisk na samym dole. Jak zjedziesz na dół, masz przycisk. On jest żółty, możemy też sobie go zmienić. Czyli klikamy jeszcze raz to miejsce i tu możesz zmienić kolor przycisku, na przykład na taki pomarańczowy bardziej, o coś takiego. Zwiększyć możesz sobie czcionkę na przycisku. Przycisk też się wtedy zwiększy, jest taki bardziej widoczny, też może być coś takiego na przykład. Ok. Możesz sobie zmienić sobie yy, yy, czcionkę przycisku i tak dalej, i tak dalej. Nie? Pobaw się tym. Tu jak przełączysz na tą kartę drugą tutaj, ona jest tak śmiesznie przetłumaczona, ale to jest, widzisz ten kolor po najechaniu na tekst, na przycisk. On też się może zmienić. Tu jest żółty, na przykład możesz to zmienić na jaki chcesz, na przykład na zielony, widzisz? Jak najadę, zmienił się kolor na zielony. Zapisz, zapisz. OK, to jest zrobione. I w kolejnym, w kolejnym filmie sobie tą stronę, zrobimy sobie stronę sukcesu, czyli jak się ktoś zapisze na, na tej Twojej stronie przechwytującej, wypełni formularz, on trafi na tą stronę sukcesu, to jest tak, tak zwana strona dziękuję. No i ją sobie ustawimy w kolejnym filmie wideo. Jak widzisz, taki prosta strona przechwytująca, która naprawdę może świetnie działać. Czarny tekst na białym tle, trochę wyróżniony formularz zapisu, jest polityka prywatności. Dam Ci też poniżej przykład, jak polityka prywatności może wyglądać. Sprawdź sobie. Ok, i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!